W odcinku analizującym czeczeńskie wpływy w High League została poruszona kwestia warszawskiego koksa. Chłopaki z W K postanowili odpowiedzieć na zaadresowane do nich wątpliwości i zaprosili nas do wspólnej rozmowy. Materiał nie podlegał żadnemu montażowi, aby ekipa W K mogła swobodnie wypowiedzieć się na temat naszego filmu i zająć stanowisko w tej sprawie. To nie jest zwyczajowy materiał, którego mogliście się spodziewać na naszym kanale. Jednak jak widzicie, jesteśmy w studiu W K z uwagi na nasz ostatni materiał dotyczący High League i analizy wpływów. I biorąc pod uwagę, jaką społeczność w Polsce mają chłopaki, zdecydowaliśmy się w tym materiale wywołać ich do tablicy. Jak się okazuje, bardzo sprawnie zareagowali i nagrywamy to dosłownie dzień po publikacji materiału na YouTube.
E, tak jest. No, wczoraj widzieliśmy materiał. E, ja przed snem sobie szukałem, kto prowadzi wasz kanał. Znalazłem informację, że jesteś jednym ze współtwórców. E, zobaczyłem, że się przecięliśmy kiedyś na turnieju piłki nożnej. E, no i tam wszystko jest transparentne. Jest, że jesteś współtwórcą tego kanału. E, znalazłem do ciebie kontakt i zadzwoniłem, czy możemy właśnie porozmawiać i co ty w ogóle o tym sądzisz, e, o tym, co nagraliśmy, no bo my nagrywamy ten materiał, e, to znaczy zwróciliśmy się do ciebie dlatego, ponieważ no nie podobało nam się to, w jaki sposób nasz materiał został zmanipulowany. E, nie mamy nic przeciwko, żeby wykorzystywać nasz wizerunek oczywiście w sieci. Mamy tylko problem z tym, e, jak to zostało przedstawione.
W porządku, czyli są pewne wątpliwości, które zauważyliście w materiale, które my też zaadresowaliśmy, do których chcecie się odnieść dzisiaj.
I sobie dzisiaj o tym pogadamy. Tak jest.
I zrobiliście to bardzo na gorąco, bo właśnie jesteśmy, jak wspomniałem na początku, dzień dosłownie po premierze, dlatego wielki szacunek i bardzo wam dziękuję za to, panowie, że chcieliście tak szybko się tutaj spotkać, bo oczywiście celem naszego materiału było wywołanie dyskusji wokół tego tematu, co, e, jak widzimy, powiodło się, więc bardzo wam za to raz jeszcze dziękuję.
E, spoko.
I też dziękujemy, że wy się zgodziliście też upublicznić u siebie, nie? Bo też nam zależało, żeby w sumie do tej samej widowni dotarł ten film.
Mhm. E, okej, no główny taki zarzut z waszej strony to w tym filmie to było, czemu nie było oświadczenia z naszej strony, jeżeli chodzi o zakończenie działalności High League w Polsce. E, więc tutaj możemy sobie od razu przejść do tego. E, więc e, my zakończyliśmy współpracę z High League e, po orzeczeniu A B W e, i zaraz po tym powstało Clout e, i z nimi też e, nie podjęliśmy współpracy z tego względu, że jeszcze nie jesteśmy pewni, jak ta sprawa się potoczy i chcieliśmy poczekać jeszcze do momentu, kiedy ewentualnie High League, nie Clout, tylko High League da jakiś, jakąś wypowiedź na ten temat. Przyjęliśmy, że to będzie te trzydzieści dni, bo tyle było napisane i poruszone, i poruszane a propos tego wniosku.
Tego oświadczenia, przepraszam, że High League ma trzydzieści dni na odwołanie się drogą sądową. E, Więc postanowili, postanowiliśmy poczekać do tej pory e, z naszą odpowiedzią. E, Przy okazji chcieliśmy poczekać, e, bo zaraz po oświadczeniu pojawiła się nowa federacja e, i myśleliśmy, że na konferencji Clout wynikną na jakieś nowe fakty, jeżeli chodzi o High League. Ale no niekoniecznie tak było. Więc to jest pierwsza, pierwsza sprawa, dlaczego.
Tak, no zbudowane to było w odcinku tak jakbyśmy nie, nie wydali żadnego świadczenia, bo mamy coś do ukrycia. A nie było tak, że mieliśmy po prostu coś do ukrycia, tylko toczyły się jakieś rozmowy o nowej współpracy, też nie było za dużo informacji od właścicieli High League'a, od po prostu ludzi, którzy tym zarządzali i nie, nie wiedzieliśmy za bardzo jeszcze, jak to wszystko wygląda. No i pomyśleliśmy, że takie ogłoszenie może być, kiedy powstanie nowa współpraca.
Mhm, rozumiem. I oczywiście tak to jest zrozumiałe, że czekaliście na jeszcze tę decyzję, natomiast sygnowanie czegoś swoją marką to jest duża odpowiedzialność, odpowiedzialność społeczna i też wobec swojej społeczności, jaką macie, mając tak duży kapitał społeczny w Polsce. Z tego powodu um, wyszliśmy, tworząc ten materiał, że jakakolwiek reakcja z waszej strony byłaby tu słuszna, biorąc pod uwagę, że legitymizujecie i legitymizowaliście High League swoimi twarzami, swoimi produktami, waszą marką i czegoś takiego po prostu nam brakowało. Jakiegokolwiek komunikatu, czegoś do waszych widzów, którzy no, nie wiedzieli, co myśleć na ten temat i na dobrą sprawę, jak patrzeć na tę sytuację, bo są z wami bardzo mocno związani.
Mhm. I tutaj rozumiemy, że chcieliście tego naszego oświadczenia, ale co nam się nie podobało, to w jaki sposób zmanipulowaliście materiałami, w których no, braliśmy udział, bo to były materiały tam z, z naszego kanału, więc o to mamy głównie problem. I też odniosłem takie wrażenie, jak oglądałem ten materiał, że do jego końca jest podtrzymany fakt, że my nadal współpracujemy z High League'em slash Cloutem, a no, tak nie było, nie byliśmy na ściance sponsorów na konferencji Clout na przykład. I wydaje mi się, że ta narracja była tak poprowadzona, że widz skojarzeniowo zapamiętał to w ten sposób, że
Tylko skojarzeniowo też widz zapamiętał, że skoro wy sponsorowaliście High League i pojawialiście się na High League, To w takim razie cały czas macie coś wspólnego z High League, biorąc pod uwagę, że nie pojawiło się żadne oświadczenie z waszej strony, które wskazywałoby na transparentność i na to, że rezygnujecie ze współpracy, tak? Nie musieliście przepraszać oczywiście za to, co się działo, ale po prostu jasno zakomunikować, że okej, już z High League nie mamy nic wspólnego, nie współpracujemy również z Clout, jasne, nie było was na ściance, w porządku, ale nic takiego się nie pojawiło, więc skoro owca zahaczasz o pewne skojarzenia, które ma widz, to też musimy pamiętać o tym, że one działają w obie strony i te skojarzenia sprawiały, że nadal byliście mocno powiązani z High League.
Tak, wracając do tego, co mówiliśmy, rozumiemy to. Powiedzieliśmy, dlaczego oświadczenia nie daliśmy od razu. Nie chcieliśmy, żeby była sytuacja tego typu, że okazuje się za cztery dni po oświadczeniu, że High League wraca z jakąś odpowiedzią, a my odwracamy się nagle od nich i stajemy się od razu, no, jesteśmy w złym świetle postawieni. Ponownie chcę wrócić do tego, podkreślić to, co nam się nie podoba. Ja rozumiem, my rozumiemy tutaj waszą misję i przekaz. Po prostu nie, uważam, że nie powinniście tego wykonywać w ten sposób, czyli zachęcać i mobilizować ludzi poprze-, poprzez manipulowanie materiałami. Bo na przykład jesteśmy tam przedstawieni jako przyjaciele Sławka i tak jakby jest na nas zrzucona odpowiedzialność, że my powinniśmy wyegzekwować od Sławka coś, a ja na przykład nie czuję się odpowiedzialny, żeby cokolwiek egzekwować ze Sławkiem i uważam, że od tego są służby i służby to egzekwują i tylko w momencie jak służby orzekły, że coś jest nie tak w tej sprawie, to my ucięliśmy współpracę. A to, że oświadczenie z oświadczeniem yy, nie wyszliśmy od razu, przed chwilą ci powiedzieliśmy dlaczego. U-
Też to była nowa sytuacja w ogóle, nie wiem, czy w Polsce to była pierwsza taka sytuacja, ale w naszym, w naszej historii prowadzenia biznesu nie znamy się aż tak dobrze na prawie, żeby wiedzieć, że na przykład High League by poszedł do sądu i na drodze sądowej oficjalnie by rozpoczęli obronę swoją i no wstrzymaliśmy się po prostu, tak? No, często w internecie jest puszczona informacja i są pochopne wnioski wyciągane, więc może dlatego to zrobiliśmy, ale z perspektywy czasu uważam, że, że, że to jest błąd, że nawet krótko, w jakimś krótkim komunikacie, czy na naszym fanpage'u, czy gdzieś nie poinformowaliśmy o tym, że totalnie się odcinamy od, od High League'a.
Mhm. Oczywiście jeszcze wybacz.
Bo tak, tak de facto było, tylko z jakiegoś powodu właśnie no, trzeba by było się cofnąć wstecz. W głowie mieliśmy coś innego i teraz mamy coś innego, bo sytuacja się dynamicznie rozwijała.
Na pewno łatwo jest pewne rzeczy stwierdzić po fakcie, tak samo jak wasz materiał nie powstał przed orzeczeniem A B W, tylko po orzeczeniu, po orzeczeniu A B W.
E, nie było żadnego materiału mobilizującego ludzi, bo było dużo materiałów, e, komentary odnośnie tego tematu, ale tak naprawdę pierwszym takim materiałem, który no, nakłonił do refleksji, tak jakby zmusił do mobilizacji influencerów i, i ludzi w tym temacie, no to jest ten wasz materiał, nie? I został on stworzony po orzeczeniu A B W.
To prawda, tak. I tutaj chciałem jeszcze podbić jedną kwestię a propos e, twojego a, spostrzeżenia na temat naszej narracji w materiale, jakoby Sławomir Bielski był twoim przyjacielem. No tam pojawiło się określenie przyjaciel biznesowy i to było właśnie, a, to był ten komunikat do was, żeby wywołać was do tablicy, żeby was zachęcić do tego, abyście zabrali głos w sprawie i w pewien sposób zajęli tutaj stanowisko. I oczywiście przyjaciel to słowo, które zostało pochopnie użyte i błędnie diagnozuje twoją relację ze Sławomirem Bielskim, to prawda. Natomiast miało na celu położenie emfazy na waszej relacji partnerskiej, relacji biznesowej, bo to jest akurat zgodne z prawdą i to było na naszej uwadze, to było naszym celem, aby wykazać, że łączy was coś więcej niż, nie wiem, mnie, Sławomira Bielskiego, ze Sławomirem Bielskim, czy jakiegoś widza, czy kogokolwiek, jakąś szarą jednostkę, bo jest to partner w relacji biznesowej, stąd możemy przypuszczać, że macie jakąś większą wiedzę niż ja, tworząc ten materiał.
No jasne, no ale takowej wiedzy...
Sławek też zawsze wrzuc- wrzucał dużo zdjęć, z tego co pamiętam, z influencerami. No i tak, no ale to było tylko zdjęcie raczej. To było owce zdjęcie, mnie przy nim nie było, więc możesz powiedzieć, nie?
E, tak, no i ja mogę tylko zadać ci pytanie, w jaki sposób wy chcecie, żebym ja e, egzekwował cokolwiek od Sławka, nie? Czy macie na to jakiś pomysł, bo tak jakby jest to słynne pytanie, dlaczego?
Niefortunne słowo przyja- przyjaciel padło.
E, I no właśnie nie wiem, dlaczego ja e, mam mieć obowiązek wyjaśnienia takich rzeczy, nie? Nie wiem, czy możesz mi teraz odpowiedzieć na to pytanie.
Obowiązek wyjaśnienia rzeczy wobec swoich widzów, obowiązek transparentności, odpowiedzialność społeczną.
Nie, nie, obowiązek, nie, nie, to jest osobna rzecz. Sorry, że ci przerwałem, chodzi mi o obowiązek e, wyjaśnienia e, Sławka.
Pewnie.
Dlaczego mam z nim zdjęcie tam?
Brzmi bardzo brutalnie, wyjaśnienia Sławka. Ale wiem, o czym mówisz.
I z tym się po prostu nie zgadzamy, że pewne rzeczy w waszym materiale zostały tak zmanipulowane.
No nie wiemy z jakiego powodu A B
I, i to nam się nie
Jesteście,
W, A B W nie
podobało, bo...
jesteście powiązani przede wszystkim finansowo, tak?
objęło go.
Ze Sławomirem Bielskim, więc po raz kolejny to nie jest nakaz, to nie jest twoja absolutna odpowiedzialność, coś, co musisz zrobić, żeby wyjaśniać Sławomira Bielskiego, ale można było to zaadresować. To nie jest twoja powinność wobec prawa.
Ale dlaczego, dlaczego ja jako... Dlaczego nie jestem organem prawa, nie? Dlaczego ja nie mam narzędzi, żeby wyjaśnić Sławomira Bielskiego? Nie mam chęci, żeby tego robić, bo nie jestem organem prawa.
Ale też bardzo dobrze, że służby wyjaśniły High League i jeżeli Sławek też ma jakieś powiązania, to ja liczę na to, że też służby to wyjaśnią.
I myślę, i wydaje, i to... No.
My nie weszliśmy w tą współpracę, no bo już przez to doświadczenie z High League'iem, no totalnie już to, to zniknęło w ogóle z, z tematów w firmie, żeby dalej w to brnąć, nie?
Oczywiście i
Tylko szukamy teraz nowej współpracy też właśnie z, z większą organizacją, żeby gdzieś tam to miejsce, przestrzeń reklamową też troszkę odzyskać po tej całej akcji.
Mhm.
aby odpowiedzieć jeszcze na twoje pytanie, Owca, masz rację i nie traktujemy cię tutaj jako organu prawnego, który miałby to zrobić. Traktujemy cię jako osobę, która ma bezpośrednie powiązanie ze Sławomirem Bielskim, mogłaby wiedzieć coś więcej i mogłaby w jakiś sposób zareagować. To była nasza sugestia, którą rzuciliśmy w tym materiale i z takiego punktu wychodzimy.
Mhm.
Właśnie tak jest w materiale przedstawione, jakbyśmy mogli wiedzieć coś więcej, ale myślę, że to nie jest w obiektywny sposób przedstawione, że bardziej to jest tak zmontowane, że wręcz prowokuje ludzi do myślenia, że my wiedzieliśmy naprawdę coś więcej.
I w szczególności...
A nas łączyły tylko relacje biznesowe i nigdy nawet za jakimiś kulisami z, w rozmowie z jakąkolwiek osobą z High League'u nigdy nie usłyszeliśmy o powiązaniach z Rosją.
Y-
Więc i się nie dziwię, bo chyba na tym, na tym to polega, że raczej takich rzeczy, jak ktoś ma coś za uszami, no to nie mówi o tym. I, i właśnie tyle możemy mieć do siebie pretensji, że no nie wszczęliśmy jakiegoś małego, prywatnego śledztwa, tak? Że, ale też byliśmy zaangażowani mocno w tą federację, no więc jest coś takiego, że jak w coś jesteś mocno zaangażowany, to liczysz na to, że to wyjdzie i pewnie też tu zagrała psychologia, jakieś życz-, życzeniowe myślenie, że no ten High League jest w porządku, nie? I, i też liczyliśmy pewnie podświadomie na to.
I jak to mówisz właśnie, bo y, mówiłeś o widzach y, kanału, bo o ile dla widzów naszych kanałów y, to jeszcze mamy tutaj taki punkt o tym mobbingu w firmie. To dla naszych widzów nie, no?
To zanim do tego przejdziemy, chciałbym jeszcze zaadresować ten temat związany z kojarzeniem was, High League i to, że mogliście wiedzieć więcej z naszej perspektywy. Po pierwsze, to jest pewna nauczka na przyszłość, że jeżeli kogoś wywołujemy do tablicy, tak jak zrobiliśmy to w waszym przypadku, aby poruszyć ten dyskurs społeczny, aby pobudzić dyskusję na ten temat, wywołujemy was i poświęcamy wam relatywnie mało czasu w materiale w porównaniu do całości, co jest błędem.
I można było precyzyjniej zaadresować waszą kwestię, precyzyjniej ją poruszyć, zamiast poświęcać jej trzech, trzech zdań, poświęcić jej trzydzieści. To prawda. Natomiast też uważam, że mogliśmy zakładać, że wiecie więcej niż my, jako że my mamy dostęp wyłącznie do takich narzędzi jak Google, jak Facebook, aby wynajdywać te informacje, biorąc pod uwagę, że byliście bezpośrednio powiązani z High League, tutaj wracam do tego, co mówiłem wcześniej, finansowo z tą federacją, więc to jest po prostu punkt, z którego wychodziliśmy.
Tak, i do tego bym jeszcze dołożył, że wiadomo, że zależy wam na zasięgach, e, że tworzycie YouTube'a, ale fajnie by było też nie zakrzywiać tych materiałów. Nie, nie wiem, czy zgodzisz się z tym, że troszeczkę za bardzo ten materiał był krzywdzący w naszą stronę i zakrzywiał rzeczywistość.
Mogło to być niecelowe,
My odnieśliśmy takie wrażenie.
ale wyszło tak. Wyszło tak, że spotykamy się z komentarzami takimi jak W K wspierało kadyrowców, W K jak, czy ruble się zgadzają i no, musisz się zgodzić, że wydźwięk taki pozostał po tym materiale, że jednak mamy powiązania i wiedzieliśmy coś więcej, a tak nie było i może jakbyście kolejny raz nagrywali materiał, to trochę więcej byście obiektywizmu do niego do-, dodali, nie?
Zakładaliśmy, że wiedzieliście więcej niż my na temat kogoś, z kim podpisywaliście umowy. I myślę, że to nie jest całkowicie bezpodstawne założenie, z którym wyszliśmy w odcinku.
Mhm.
Natomiast po to też się tutaj spotykamy, aby te wszystkie wątpliwości zaadresować i je rozwiać ewentualnie i pokazać, że to, co faktycznie dzieje się aktualnie na waszych profilach, może być błędnym wnioskiem wyciągniętym z materiału.
Tak, no i jak oczekujecie właśnie, żebyśmy my, influencerzy, byli odpowiedzialni e, i byli zmobilizowani w takich kwestiach, no to też fajnie będzie, żeby ta druga strona wymagała od was, od powiedzmy dziennikarzy, żeby, że wy jesteście odpowiedzialni też za te treści e, i żeby rzetelniej podchodzić do tych treści, które wyko- wykorzystujecie. Czyli ponownie nie mamy problemu z tym, że poruszasz nas w swoim materiale, że nas mobilizujesz do czegokolwiek. Mamy problem tylko z tym, jak to zostało po prostu zrobione i tylko tyle, nie?
W porządku. To w takim razie, jeżeli macie z tym problem, to pewnie chciałbyś jeszcze poruszyć kwestię, o którą zahaczyłeś w tej rozmowie, więc do tego wrócę, mianowicie mobbingu w pracy, bo już zahaczyłeś o ten temat.
Tak, a propos widzów, bo o ile ja nie, tutaj słowakami nie musimy tłumaczyć tego naszym widzom, bo oglądają nasze kanały, mamy kilka kanałów, w tym chyba cztery to są rozrywkowe. Tak naprawdę nawet ten kanał sportowy to jest rozrywkowy, znają nasze, nasze poczucie humoru, ale widzowie wasze, stricte waszego kanału No, odbiorą to jako fakt, że tutaj w tej firmie jest uprawiany, nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale już tak powiedzmy, że jest praktykowany mobbing, stosowany mobbing, nie.
Stosowany, tak.
Daniel to jest mój kolega od technikum. Tak jak rozmawialiśmy dzisiaj, możecie porozmawiać z Danielem, zapraszamy, no nie wiem, możemy wam użyczyć czegokolwiek chcecie, żebyście prześwietlili sytuację mobbingu potencjalnego w naszej firmie. No my jesteśmy przekonani, że on tutaj nie występuje.
Okej, i to jest też...
No ale rozumiemy, że ktoś, kto nie oglądał na co dzień, mógł to tak odebrać. Jakby ktoś wyrywkowo znalazł ten materiał, tak jak pewnie wy przy researchu, no to mogło być to tak odczytane, nie?
I zostało to tak odczytane, dlatego że my kierowaliśmy się nie tylko naszym osądem, ale też zajrzeliśmy do komentarzy pod tym filmikiem na Facebooku, bo akurat tam go znaleźliśmy, tam został opublikowany. I jasno widać, że mobbing to jest temat, który mocno grzeje Polaków i my użyliśmy potencjalnego mobbingu, tak przypuszczalnie, że jest to, um, praktyko, że jest to praktykowane, czy że można tak nazwać to, co zobaczyliśmy na tym materiale. I komentarze, które znajdują się pod nim na Facebooku, one jasno sugerują, że osoby tak to postrzegają. Dlatego, że kiedy do nich zajrzymy, widzimy sporo wypowiedzi dotyczących tego, co się dzieje na materiale, że wszyscy mają ponure miny, że traktują to bardzo poważnie, że pocieszają te osoby w komentarzach, osobę adresowaną i z tego powodu możemy jasno stwierdzić, że to nie są wyłącznie odbiorcy waszego kanału, tylko tym bardziej na takim medium jak Facebook ten materiał jednak trafił do szerokiego grona i widać, że jest on odbierany jednoznacznie i mobbing jest czymś, z czego no, trudno żartować i raczej się nie powinno, jako że jest poważnym problemem aktualnie w Polsce. I to nie tak, że ten filmik jest jakimś rzetelnym, merytorycznym, twardym dowodem na to, że mobbing występuje w waszej firmie. Zupełnie tego nie powiedzieliśmy i nie użyliśmy tego w taki sposób. Powiedzieliśmy, że przypuszczalnie, że ma to, że to zakrawa o mobbing, że pokazujecie to, co dzieje się w waszej firmie i chcecie tym samym pokazać waszą transparentność, być transparentni wobec widzów, którzy was śledzą i wobec waszych odbiorców. I to, że wykorzystaliśmy ten materiał, był to zabieg celowy, aby wzbudzić pewne współczucie we wszystkich osobach związanych z High League, aby zaakcentować tę transparentność, której wy wymagacie od swojego pracownika, od swoich pracowników, którą wymagacie też od siebie względem swoich widzów i całkiem słusznie, jest to jak najbardziej fair i mm, myślę, że to coś, czego powinniście wymagać e, też w tej sytuacji e, od siebie względem waszych odbiorców, jeżeli chodzi o High League i tak samo tyczy się to wszystkich innych influencerów. Poruszyliśmy was, biorąc pod uwagę, jaki kapitał społeczny macie w Polsce, ale nie zaczyna się i nie kończy to na ekipie W K.
Jasne, ale no nadal uważamy, że da się to zrobić inaczej niż wykorzystywać taki przykład Scenki humorystycznej, to jest według nas scenka humorystyczna, dla was być może nie, ale tak jak sam powiedziałeś, że no nie byliście do końca pewni tego materiału i nie, nie jesteś przekonany na sto procent, czy on jest rzetelny, czy nie, to wydaje mi się, że raczej jak nie jesteście pewni, no to nie należy go mieszać w tak, z tak poważnym tematem, jaki to jest, jaki jest poruszany w tym materiale, czyli, czyli Cloud, Cloud High League, nie?
To jest bardzo istotna sprawa. Bardzo istotna społecznie, dlatego tutaj też wymagana jest pełna transparentność.
Więc, więc tutaj znowu ja, ma, ja mam taki jakby problem o tą rzetelność, nie? Że jeżeli już rozmawiamy o takich tematach i chcecie zmobilizować widzów, i chcecie zmobilizować influencerów, to fajnie jak będą te materiały, ale być może mogą one być rzetelniejsze i dobór tych materiałów może być bardziej chociażby fair w stosunku do twórców.
Ale czy uważasz, że tutaj wskazanie tego problemu, że osoby odebrały to faktycznie jako coś niepokojącego, co wydarzyło się w tym filmiku, jest niesłuszne? Bo to się wydarzyło, więc nie bez powodu ten materiał też znalazł się w naszym filmie.
Mhm. Ja uważam, że e, jesteśmy kanałem rozrywkowym i da się to sprawdzić. Wy, e, wam to dobrze idzie, to sprawdzanie, i uważam, że wy o tym wiecie, że my robimy rozrywkę. I wydaje mi się, że e, oczywiście każdy może popełnić błąd i dlatego tutaj rozmawiamy, ale wydaje mi się, że jesteście w stanie na przyszłość zrobić zdecydowanie lepszą robotę e, niż właśnie wykorzystywanie tego przykładu konkretnie, nie? E, który zahacza o jakąś e, kwestię humorystyczną. E, mamy e, życie prowadzone wokół firmy, dokumentujemy na kanale W K Dzik. E, to też da się sprawdzić, że angażujemy wielu, wiele z naszych pracowników w życie firmy.
No myśl, myślę, że zdecydowanie więcej transparentnych przykładów transparentności można znaleźć pozytywnych niż negatywnych w naszej firmie, że staramy się pokazywać, co się dzieje, nagrywamy vlogi i dzielimy się tym, co się tu dzieje.
No.
Stąd też ten, ten materiał tak szybko. Chcieliśmy właśnie wszystko wyjaśnić i docelowo chcemy, żeby ludzie mogli wiedzieć o wszystko o naszej firmie.
No i scenki do poprawy, żeby były bardziej czytelne, żeby
I na
Tak, tak.
chłopaki nie musieli się męczyć.
końcu scenki można się zaśmiać i, i razem po prostu pokazać, że, że to była beka jednak, żeby jak pójdzie dalej szerzej materiał,
No i
Oczywiście, bo to jest kwestia
żeby się przypadkiem...
no jeszcze sorry, że ci
waszego wizerunku, panowie.
No,
się wtrącę, że faktycznie przyznaję, że my, my, my może nie jesteśmy świadomi
Pewnie, tak.
zbyt poważna ta scenka mogła być.
tutaj, że mobbing, tak, i nie jesteśmy tutaj świadomi wszyscy, że mobbing to jest serio realny problem w Polsce i, i tyle, nie? My po prostu nie, nie jesteśmy świadomi tego, stąd w ogóle ta scenka została zaakceptowana przez nas, nie?
Rozumiem. I cieszę się, że udało nam się to zaadresować.
Więc będziemy o tym myśleli na przyszłość, że zawsze, że jak będziemy chcieli poruszyć jakiś skrajny temat, który może być potencjalne, potencjalnie problemem w społeczeństwie, no to już tutaj przypomnę sobie, że siedziałem sobie z Bezim i rozmawialiśmy na ten temat. Na pewno, nie?
A ja też komentów na fejsie, na przykład ja je przegapiłem, nie?
No.
Wiem, że na YouTubie to tam było, wiesz, logicznie odczytane, ale na Facebooku, tak jak mówisz, jest pewnie inna publika
No.
To prawda. I też
i no.
Ale na Facebooku Daniel dodał komentarz też.
publikowanie takich materiałów, pozwólcie, że jeszcze zahaczę jedną kwestię, wpływa na kształtowanie waszego wizerunku i relacji z waszym odbiorcą. I sam fakt, że publikujecie tak wiele materiałów i one się pojawiają i są również komediowe, ale pokazujecie tam to, jak chodzicie po magazynie, pokazujecie produkty, wasze życie w firmie i poza nią, to jest coś, co sprawia, że jesteście bardzo autentyczni i budujecie taką mocną relację ze swoim odbiorcą. I z tego powodu brak jakiejkolwiek informacji i zajęcia jakiegokolwiek również stanowiska w tej sprawie jest odczytany jako taki społeczny dowód słuszności, jako przyzwolenie, jako kontynuowanie współpracy z High League, co jak Owca zaznaczyłeś na początku naszej rozmowy dzisiaj, nie miało już miejsca. Więc to jest, myślę, ten główny zarzut, czy ta główna wątpliwość, której nam tutaj zabrakło. I też to wybrzmiewa przy okazji kolejnych rzeczy, które poruszamy, że jednak ten wizerunek jest na tyle autentyczny, że wasi widzowie mieli prawo a, wyjść z takiego założenia, że nadal jesteście powiązani z High League.
Tak, do tej pory widzowie, do ukazania się waszego materiału, widzowie nam nie zgłaszali takich wątpliwości i nie widzieliśmy, że jest to jakiś problem, ale wniosek y, oczywiście wyciągamy taki, że jeżeli kończymy jakąś długą współpracę, y, to na pewno warto, warto powiedzieć coś y, widzom, dlaczego i w jakich okolicznościach.
No i dzisiaj nadrobiliśmy, nie?
Więc to na pewno na, nadrabiamy.
Dzięki temu spotkaniu. Niestety za późno, ale no jest.
No.
Panowie, tak wcześnie jak tylko się dało i za to jestem wam wielce wdzięczny, bo jest to pierwsza taka sytuacja, pierwszy taki materiał na naszym kanale, coś zupełnie bezprecedensowego, ale zareagowaliście błyskawicznie.
Tak jest. Dla nas tak samo. I du- dużo, stre- dużo stresu mieliśmy i nadal myślę, że się stresujemy tym wszystkim i no, kamień z serca, że udało się po prostu szeroko, szeroko to wyjaśnić, nie? I no, jeszcze raz dziękujemy za kontakt, że z wami w ogóle też udało się tak fajnie dogadać, żeby to jeszcze na waszym kanale puścić.
Absolutnie, bo to wy wyszliście z inicjatywą i to chciałbym podkreślić, żeby to tutaj też wybrzmiało i zostało zapamiętane. To wy wychodzicie do nas z inicjatywą, my, jasne, publikujemy materiał, który ma na celu wzbudzić dyskusję wokół tego tematu, bo w taki sposób jeszcze nikt na polskim YouTubie tego nie poruszył od tej strony. Z tego powodu na tym się skupiliśmy i zdecydowaliśmy się taki materiał zrealizować, ale od razu dzwoni do mnie owca z W K e, <laughs> i mówi, o co chodzi, co jest pięć, trzeba się spotkać i to wyjaśnić, za co bardzo dziękuję.
No.
Dzięki.
I lecimy tak dalej.
Pomimo różniących nas poglądów i zarzutów do siebie, udało się spotkać i wyjaśnić wątpliwości w formie małej debaty, gdzie obie strony mogły kulturalnie przedstawić swoje stanowisko. Zachęcamy do niewydawania obraźliwych osądów, tylko do merytorycznej dyskusji. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.